No, że miał być kocham Artura, tylko tatuażysta się pomylił.
Weź, stary, daj spokój. I tak czuję się jak palant. Powiedz mi, czy ja zawsze po pijaku muszę odwalić jakąś manianę? Pierwszą Anię zdradziłem z jej siostrą, a drugiej tak dogadałem, że postanowiła zmienić płeć. Super.
Dobra, dobra. Nie marudź, tylko dzwoń do tej trzeciej.
No.
No co?
Sprawdziłem ją w internecie.
Hmm?
Laska od kilku lat trenuje zawodowo kickboxing. Nie chcę myśleć o tym, co mi zrobi, jak się okaże, że jej też odwaliłem jakiś numer po pijaku.
No to chociaż raz wykaż się sprytem i spytaj się jej przez telefon o ten wieczór tydzień temu.
Okej, grajmy w otwarte karty.
Jacek?
E, hej, Ania. E, świetnie, że masz cały czas mój numer w telefonie.
Czego chcesz?
Chciałem się zapytać, co się ostatnio wydarzyło.
A konkretnie?
No, nie wiem, czy na przykład widzieliśmy się tydzień temu, w piątek wieczorem.
Nie pamiętasz?
Szczerze? No, słabo. Film mi się urwał.
No jasne, że się spotkaliśmy. Już myślałam, że nie zadzwonisz.
Poważnie?
No pewnie, tęskniłam. Co, przyjedziesz do mnie?
Y, no, tak, tak.
Ale jaja. Jacek jednak ją namierzył. Szczerze mówiąc, to nie myślałem, że mu się to uda. Pytanie, co teraz zrobi? Niby wytatuował sobie, że kocha tę Anię, ale jest jeszcze Karolina. Jacek może mówić, co chce, ale ja doskonale wiem, że on wciąż coś do niej czuje.